Zobaczmy, jaką tajemnicę skrywa kolejny list. A kierowany jest w kierunku Amiry.
Gorzej traktuję osoby, które są zainteresowane Tomem, jest wobec nich nieszczera i je obgaduje. Aha, a kto to napisał? Ktoś się zgłosi? Tak, obgaduję je, jestem wobec nich nieszczera, ponieważ one są też wobec mnie nieszczere. Jeżeli coś usłyszę, to powtarzam na przykład mojej sexy flexi cioci. Ja jako dziewczyna i każda inna dziewczyna mamy potrzebę się wygadać i wszystkie się obgadujemy nawzajem i ja nie wierzę w to, że żadna z nas się nie obgaduje. Wszystkie się obgadujemy. Jakby ktoś chciał to ze mną wyjaśnić po ceremonii, to chętnie o tym porozmawiam.
Magda.
Zabiera moją osobowość i mnie blokuje.
Boję się przy tobie żartować. Naucz się też słuchać innych.
To też nie może być tak, że jak tobie ktoś coś mówi, to ty mówisz, ja taka jestem, się nie zmienię i to jest mój charakter i koniec i znoście mnie.
Jestem taka, jaka jestem i albo mnie akceptujesz, albo się nie zadajesz ze mną.
Ale nie odbijaj piłeczki, tylko przyjmij słowa.
Ale ja nie odbijam piłeczki, ja mówię tobie o moich uczuciach.
Teraz tak.
Tylko twoje uczucia się liczą, nie moje.